Cześć wszystkim, z tej strony XeNaF, a ja was zapraszam na kolejny odcinek z Farminga 19. Dzisiaj sobie będziemy robić akcję wałowanie pola. Oczywiście 60 jest trochę gorzej dociążona, więc przód lekko podskakuje do góry, ogień z rury przód do góry. Więc no, o, widzicie, tak będzie czasami to wyglądać. Krowy się mają dobrze, zwierzęta ogólnie też. Lecimy sobie na pole nowe, bo kupiłem nowe pola w kredycie mam je, więc wziąłem kredyt na nowe pola. Zaraz zobaczycie, które to. Obok mnie tutaj zaraz to pole kupiłem i jeszcze jedno takie tam dalej kupiłem pole, ale to będziecie widzieć w następnym odcinku. To pole sobie zasiałem żytem, no i na zimę trzeba by było sobie to wałować, żeby po prostu nam rośliny nie zmarzły, no i też żeby ptaki tutaj nam nie wydziubały nasion, bo tutaj jednak zasiałem takie zwykłe nasiona nieobejcowane, więc mogą nam tutaj wydziałać, a my sobie zawałujemy, no i zabezpieczymy przed ptakami, no i przed tutaj mrozem. Dobra, dziwi mnie to, znaczy dobra, odpalamy sobie tutaj zaraz sprzęcik, o, odpalony, no i tutaj opuszczamy, no i jedziemy. Tutaj farming, znaczy może ten twórca modu dodał takie coś, że po prostu dla ułatwienia graczowi, jaki teren już zrobił, ten teren tutaj się tak właśnie bardziej staje się czarny, taki jak po nawożeniu nawozem. Oczywiście ten kolor znika po jakimś tam czasie oczywiście, ale to dopiero za jakiś czas, może następnego dnia chyba, dopiero po nocy. Dobra, tak wygląda, tak się prezentuje zestaw. Moim zdaniem bardzo ładnie. 60 tutaj daje radę, 15 km na godzinę, no trochę szybko, jak na taką robotę. Kurzy się bardzo, bardzo się kurzy tutaj. Ale myślę, że tutaj damy radę. Tutaj widzicie, jeszcze rejestracja w 60 stara, trzeba jechać do urzędu i zmienić na nową, bo to jest jeszcze z 90. lat. Tutaj moje ziemniaki jeszcze przy bardzo niewykopane. No jak widzicie, już pora na wykopanie. Sąsiad już wykopał. Ja musiałem tutaj zrobić ważniejsze rzeczy. Dzisiaj mam po prostu inne akcje zaplanowane, czyli wałowanie i tutaj jeszcze w drugim odcinku ubijanie i przykrywanie silosu kiszonki. Więc mamy dwie roboty na ten odcinek. Lecimy sobie szybko najpierw robić wałowanie. Myślę, że sprzęt bardzo fajnie wygląda. No i oczywiście fajne jest to, że ta kamera jest taka realna i że można sobie tak przybliżyć, wychylając się prawie zza szyby, zobaczyć, jak to nasza maszyna pracuje z tyłu. Bardzo fajnie to wygląda. Mi się najbardziej przydaje to podczas orki na przykład, jak sobie oramy sobie, No to wtedy możemy tak przybliżyć i wtedy widzimy, czy koło idzie w brudzie, czy koło idzie prosto. Bardzo przydatna modyfikacja. No i lecimy sobie na drugą stronę. To pole, jak widzicie, niestety udało się, znaczy było najtańsze po prostu i najwięcej areału miało z możliwych. Po prostu spieszyło się sąsiadowi, żeby je sprzedać, bo on ma teraz duże maszyny i po prostu ten słup mu przeszkadza na polu, bo tylko musi je omijać, a pole jest dość wąskie, ale za to długie. Ja mam na razie małe maszyny, więc tutaj no jednak 60, 40 i Władimirec to nie jest jakąś super duża maszyna. Już mam 3 ciągniki, to znaczy, że jest progres, bo to już takie, no stajemy się coraz więksi. Tak licząc, to mam koło 6-7 hektarów już, więc no jest na czym zasiać. No i mamy też dwie zagrody, tak? Co oczywiście no jest tutaj dużą jakby obowiązkiem dla nas, no bo jednak na tych wszystkich polach naszych, nie mamy ich zbytnio dużo, no to trzeba tak wszystko posiać, żeby do każdego zwierzątka było jeszcze coś sprzedać na skupie, żeby coś zarobić jeszcze. To trzeba mieć dopiero tutaj zaplanowane co i jak tutaj robić. Dobra, jest to lepsza, znaczy może nie lepsza, ale po prostu no nawóz jakby, jeśli bym samym nawozem zrobił, to po prostu by musiał wydać pieniądze, tak? Żeby po prostu zrobić dwa razy może nawozić, a tak to raz ma nawożone już, bo to się liczy jako nawóz. No i po prostu to jest też te wały, wystarczy te kupić te wały i potem one się zwracają z tego powodu, iż nie trzeba kupować nasion później, żeby nasion, może nie nasion, ale tego nawozu nie trzeba kupować, który jest no dość drogi, tylko po prostu mamy już za darmo. I w tym momencie już mi się tutaj zwraca, te wały mi się tutaj zwracają z tego powodu, iż no kupiłem raz i teraz na przykład za każde przejechanie, no to one tam, ja sobie odliczam te paręset złotych, które bym normalnie musiał wydać tutaj na nawóz, który bym musiał kupić w sklepie i sypać do rozsiewacza, więc jak najbardziej taka maszyna jest przydatna na naszym gospodarstwie. Dobra, lecimy sobie teraz już, dokończę to po prostu poza odcinkiem lub puszczę wam teraz timelapsa, a ja po prostu przechodzę już sobie do ubijania kiszonki. Dobra, ja już skończyłem, właśnie wracam tutaj na gospodarkę. Jestem koło zagrody krów. Skręcamy sobie, no i nie odczepiamy wałów, dlatego że wały są dość ciężkie i tutaj przydają mi się do ubijania z tego powodu, iż 60 będzie cięższa. Dobra, wsiadamy sobie szybko do ruskiego, dość brudny jest, jak widzicie, trudno. No i żeby tutaj te górki trochę wyprostować tej kiszonki, bo jednak jak sypałem tutaj, no to nie było dość przemyślane, jak widzicie, tutaj zbieram i potem to rozsypuję, o jak widzicie tutaj pod kołem, dobra, o i teraz rozsypuję, żeby po prostu trochę wyrównać te górki. Przydaje się to na pewno, z tego powodu, iż potem mi tak traktor nie skacze na tym, potem się też nie psuje przez to, więc tutaj jak najbardziej takie coś jest dobre. Takie porównanie po prostu pryzmy.
No i wtedy też mamy większą pewność, że po prostu nasz traktor nie zawiśnie na tej, bo czasami jest tak, że po prostu traktor lubi sobie zawisnąć na pryzmie, bardziej taka jest ubita troszkę ta górka, no i potem tak wychodzi średnio dosyć. Dobra, zaraz się przesiadamy do 60, jeszcze tutaj szybko sobie porównamy. O, dobra, widzicie, jak skacze nam ruski? Ruski nie będziemy zbytnio obijać z tego powodu, iż jest to ciągnik lekki i po prostu byśmy to ubijali 3 lata. Więc postanowiłem sobie, że po to mam 60, która waży 2600 plus wały, które ważą 700 kg, żeby właśnie nimi ubijać. Oczywiście wałów nie będę tutaj spuszczał na dół, tylko po prostu zostaną podniesione, żeby po prostu podnieść wagę 60, te o też właśnie 700 kg. Dobra, ustawiamy sobie tempomat na 5 na godzinę, żeby tam nam nic się nie urwało, żeby tutaj fajnie, delikatnie przejechać, bo tutaj jak widzicie, no podskakuje, to znaczy no i oś przednia już tutaj była do góry prawie. Dobra, no i jak wały się też brudzą troszkę, nie wiem czemu, ale wgrałem sobie taki mod na brudzenie się realne, bo tak to normalnie w farmingu wszystko się brudziło na ten sam kolor, czy ubijamy kiszonkę, czy na przykład kultywujemy pole, czy tam co innego robimy, wszystko się brudziło na ten sam kolor. Ten mod, który teraz mam, powoduje to, że na przykład robimy przy trawie, na przykład kosimy trawę, to na przykład ciągnik nam się brudzi na zielono, a na przykład gdy oramy, to mamy brązowy, tak? A na przykład gdy wapnujemy, mamy na biały ciągnik przez to, nie? Że nam się na ten kolor brudzi. Myślę, że to jest takie fajne tutaj udogodnienie, bo jednak no takie coś fajnie wygląda, jeśli się ciągnik rzeczywiście brudzi na ten kolor, przy jakiej pracy tutaj pracował. No niestety będziemy musieli dość długo sobie pojeździć, no bo jednak trzeba dobrze ubić tą kiszonkę, żeby tutaj się nam fajnie zakisiła, bo ta kiszonka będzie wykorzystywana u krów. Z tego będziemy robić jedzonko do naszych krów, czyli TMR. No, mamy już pasowóz taki podczepiany do 60. Myślę, że do 60 nie dźwignie, ale specjalnie takie coś kupiłem z tego powodu, iż no, jest to na małe baloty, bo tam jest tylko 2400 pojemności w tym paszowozie, więc idealnie właśnie do nasze warunki. Tutaj 400 kg mam łyżkę, 445 kg mam łyżkę i po 300 kg mam jedną belkę. Jak widzicie, tam słoma leży. Dobra, ja już myśmy sobie już skończyli tutaj i zakładamy plandekę. Proszę bardzo. I teraz będzie nam się pokazywać, kiedy ta nasza kiszonka się tutaj sfermentuje ładnie. No bo to też zależy. Tutaj o, tak ładnie wygląda. Dobra, nasz ciągnik jest bardzo brudny, więc sobie jeszcze na szybkości umyjemy 60 i tutaj nasze wały, żeby tutaj ładnie już wstawić do garażu, bo wałów na razie nie będziemy korzystać. A z tego powodu, że są podczepione do naszego traktora, który również jest brudny, to już umyjemy dwie rzeczy za jednym razem, żeby potem już tutaj nie musieć tego robić osobno.
Zapalamy, jak ładnie zapalił. No i teraz wcofujemy nim do garażu. Jak widzicie, 60 ma już 2 i 2 godziny, czy tam 2 i 3 prawie. No i tutaj już połowa baku zeszła. No dość dużo 60 pali, nie powiem, no bo jednak Ruski dużo więcej wytrzymał czasu. Te maszyny, które teraz stoją, będziemy musieli sobie przetransportować po prostu na drugą stronę, znaczy do innego garażu, z tego powodu, iż tutaj teraz tam, gdzie stoi sadzarka do ziemniaków i siewnik, będę chciał sobie dać ziemniaki, które będę kopał w następnym odcinku. A ja myślę, że to już będzie wszystko w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.